Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na śląskiej ziemi, dokładnie na Śląsku Cieszyńskim w gospodarstwie Szymona i Rafała Macura. Ze mną kolega Dawid Madej i Szymon Macura. Do zbioru mamy dzisiaj 15 odmian kukurydzy. Doświadczenie jest o tyle ciekawe, że spotkało nas tu pewne nieszczęście w postaci drutowca. Obsada została znacznie obniżona, bo siew był 90 tysięcy nasion na hektar. Po obliczeniach przed samym zbiorem wychodzi nam niecałe 75. Proszę tej technologii tego pola i o całej historii.
No, historia jest taka, że przed plonem dla naszych doświadczeń była kukurydza zbierana na ziarno. Po zbiorze rozrzuciliśmy 100 kg na hektar soli potasowej oraz 3 tony węglanu wapnia. Zostało to zatalerzowane. Na wiosnę zastosowaliśmy obornik kurzy w ilości 30 ton na hektar. Została wykonana orka siewna, na którą rozrzuciliśmy Ultrę 8 w ilości 250 kg na hektar oraz monolita w ilości też 250 kg na hektar. Do podsiewacza zastosowaliśmy Ultracorna w ilości 150 kg na hektar.
Zapraszamy na krótką relację. Zakończyliśmy zbiór doświadczeń. Kolega Dawid zaprezentuje wyniki plonowania pierwszej trójki.
Trzecie miejsce Limagrain 31 377, wilgotność 32,2%, plon 14,87 ton. Drugie miejsce Edonia, wilgotność 35,8%, plon 15,41 tony. I niekwestionowany lider Mas 31L, wilgotność 32,7%, plon 15,95.
Tutaj się potwierdza nam właśnie to, że Mas 31L jednak jest odmianą, która jest wysoko plonującą, bo faktycznie w naszym gospodarstwie to właśnie ona ma jakby numer jeden i to po prostu widać po tym, co schodzi z pola.
Szymon, bardzo dziękuję za fachowe podejście do doświadczeń. Dodam, że to nie są pierwsze doświadczenia w tym gospodarstwie, bo już wcześniej kosiliśmy doświadczenia sojowe. Z bardzo dobrym wynikiem żeśmy je zakończyli. Tutaj myślę, że jak na obecność drutowca na plantacji wyniki są niezłe, także wydaje mi się, że mamy się czym pochwalić.
Nie jest źle. Nie jest źle. Nie jest źle.
Dziękujemy za uwagę.